Każda zbrodnia pełna jest ukrytych motywów, tajemnic i niedopowiedzianych faktów. Każda z opowiedzianych tu spraw ma swoje mroczne strony i niewyjaśnione zagadki. Dziś zabieram Was w podróż przez jedną z nich. Dzisiaj zabieram Was do Japonii, na wyspę Okinawa, do miasta Uruma. Uruma łączy w sobie tradycyjny, spokojny rytm wyspiarskiego życia z nowoczesnością. To miejsce, gdzie codzienność toczy się wśród błękitnych wód Pacyfiku, a mieszkańcy pielęgnują swoją unikalną kulturę, wywodzącą się z dawnego królestwa Ryukyu. Uruma z jednej strony słynie z malowniczych krajobrazów i niewielkich wysp połączonych mostami, a z drugiej tętniących życiem dzielnic i silnego zaplecza przemysłowego. Tutaj poranne słońce odbija się od spokojnej tafli oceanu, a wieczorne wiatry niosą ze sobą zapach soli i dźwięk fal rozbijających się o wybrzeże. Jest rok 2016 i to właśnie w Urumie mieszka 20-letnia Rina Shimabukuro wraz ze swoim partnerem. Rina urodziła się w Nago, malowniczym mieście położonym zaledwie godzinę drogi od Urumy. Dorastała w ciepłym i pełnym miłości domu, gdzie rodzice zawsze otaczali ją troską i wsparciem. Była ich oczkiem w głowie, ich największym skarbem, ale jako jedynaczka często czuła się samotna. Marzyła o rodzeństwie, o kimś, z kim mogłaby dzielić codzienne zabawy, sekrety i przygody. Jednak los sprawił, że musiała nauczyć się zajmować sobą i znajdować radość w małych rzeczach. To właśnie wtedy zaczęła rozwijać swoją kreatywność. Śpiewała, tańczyła i wymyślała własne historie, które pozwalały jej przenieść się w świat pełen przygód. Rok 2012 przyniósł w jej życiu wielką zmianę. To wtedy poznała chłopaka, który był od niej o rok starszy. Ich pierwsze spotkanie było niepozorne, ale z czasem ich więź zaczęła się pogłębiać. Długie rozmowy, wspólne spacery, śmiech i wsparcie w trudnych chwilach – wszystko to sprawiło, że ich relacja stała się wyjątkowa. Wkrótce stali się nierozłączni, a ich miłość nabierała coraz większej siły.
Po ukończeniu liceum Rina stanęła przed ważnym wyborem. Wielu jej znajomych kontynuowało naukę, szukając swojej drogi na uniwersytetach, ale ona czuła, że jej serce podpowiada coś innego. Razem z ukochanym podjęli decyzję o przeprowadzce do Urumy, miasta, które dawało większe możliwości rozwoju zawodowego i lepsze perspektywy na przyszłość. Było to dla nich ekscytujące, ale też pełne wyzwań doświadczenie. Musieli nauczyć się samodzielności, zarządzać budżetem i budować swoją codzienność od nowa. Obecnie mieszkają w niewielkim, ale przytulnym dwupokojowym mieszkaniu. Rina pracuje w biurze, gdzie codziennie daje z siebie wszystko. Jest osobą pełną pozytywnej energii, ambitną i ciężko pracującą. Jej serdeczność i uśmiech sprawiają, że ludzie lubią spędzać z nią czas. Jej chłopak jest dla niej ogromnym wsparciem. Traktuje ją z szacunkiem i troską i zawsze stawia jej potrzeby na równi ze swoimi. Ta relacja opiera się na wzajemnym zaufaniu i partnerstwie, co doceniają również jej rodzice, którzy z radością zaakceptowali go jako część rodziny. Choć Rina dorastała jako jedynaczka, w głębi serca zawsze czuła, że jej przeznaczeniem jest stworzenie dużej, pełnej ciepła rodziny. Marzy o tym, by kiedyś zostać mamą aż 6 dzieci. Chce dać im wszystko to, czego samej jej czasem brakowało, czyli rodzeństwo, z którym będą mogły się bawić, uczyć i wspierać przez całe życie. Jej wizja przyszłości to dom pełen śmiechu, miłości i rodzinnego ciepła, w którym każdy znajdzie swoje miejsce. I choć dziś jest jeszcze na początku tej drogi, wie, że z determinacją i miłością, które nosi w sercu, może spełnić swoje marzenia. Nie zdaje sobie jednak sprawy, że życie ma wobec niej inne plany. Jest czwartkowy wieczór 28 kwietnia 2016 roku. Powietrze jest rześkie, ale wiosna daje o sobie znać. Rina wraca z pracy, zmęczona po długim dniu spędzonym przy biurku. Kiedy przekracza próg mieszkania, od razu zauważa, że jest sama. Jej partner jeszcze nie wrócił. Ona sama nie lubi siedzieć bezczynnie, zwłaszcza po godzinach spędzonych w zamkniętej przestrzeni, więc niemal od razu podejmuje decyzję, że pójdzie na spacer, by rozprostować nogi i odetchnąć świeżym powietrzem. Sięga po swoją ulubioną czarną parkę, wsuwając na stopy wygodne czerwone adidasy. Zanim wychodzi z domu, wyciąga telefon i pisze krótką wiadomość do partnera, informując go, że zamierza się przejść i wróci późnym wieczorem.
Jej kroki kierują się w stronę dobrze znanej ścieżki wzdłuż rzeki, która płynie niedaleko jej domu. To miejsce, w którym czuje się swobodnie, pozwalające na chwilę oddechu od codziennych spraw. Zazwyczaj nie spotyka tu nikogo, choć zaraz obok ścieżki jest ulica i wiele parkingów. Wśród odgłosów przejeżdżających aut od czasu do czasu słychać szum wody i szelest liści poruszanych przez lekki wiatr. To jej ulubiona trasa. Spacer w samotności zawsze działa na nią kojąco, pozwala zebrać myśli i na moment oderwać się od rzeczywistości. Kiedy jej partner wraca do domu, Riny wciąż nie ma. Nie jest to dla niego nic niezwykłego, ponieważ wie, że jego ukochana ceni czas spędzony w samotności. Często zdarza się jej zniknąć na kilka godzin, zaszyć się gdzieś z książką, spacerować bez celu ulicami miasta lub po prostu zatopić się we własnych myślach. Czas jednak mija, a mieszkanie nadal pozostaje puste. Mężczyzna nie czuje jeszcze niepokoju, ale zaczyna zwracać uwagę na upływające minuty. Kiedy zegar wskazuje 2:00 w nocy, postanawia wysłać jej wiadomość. Krótką, ale bez pretensji. Po prostu informację, że idzie spać. Przez chwilę patrzy na ekran, czekając na jakąkolwiek reakcję. Po kilku minutach widzi, że wiadomość została odczytana. Oddycha więc z ulgą, ponieważ to dobry znak. Pewnie Rina spotkała znajomych, wciągnęła się w rozmowę i straciła poczucie czasu. Nie dostaje jednak żadnej odpowiedzi, ale nie zastanawia się nad tym długo. Może Rina nie chce przeszkadzać, może po prostu nie ma nic do dodania. Mężczyzna odkłada telefon, zamyka oczy i pozwala sobie odpłynąć w sen. Następnego ranka, kiedy budzi się, zauważa, że Riny nie ma w łóżku, ani w całym mieszkaniu. Zaniepokojony zaczyna szukać jej wszędzie, jednak nie ma po niej żadnego śladu. Sięga po telefon, by zadzwonić do niej, ale jej numer jest niedostępny. Telefon jest wyłączony. Postanawia skontaktować się z jej znajomymi, ale niestety nikt z nich nie widział Riny ani nie miał z nią żadnego kontaktu od poprzedniego dnia. Po chwili niepewności, przeczuciu, że coś może być nie tak, nie czekając dłużej, decyduje się na działanie. Szybko się ubiera i rusza w stronę najbliższego komisariatu. Tam, pełen niepokoju, zgłasza jej zaginięcie. Funkcjonariuszom przekazuje jak najwięcej informacji. Kobieta ma 152 cm wzrostu, jest szczupła, ma długie czarne włosy, a ubrana była najprawdopodobniej w czarną kurtkę, czarne spodnie i czerwone adidasy. Mówi im, że ostatni raz miał z nią kontakt poprzedniego dnia, gdy wychodziła na spacer.
Policjanci traktują zgłoszenie bardzo poważnie. Po wysłuchaniu relacji partnera Riny Shimabukuro uspokajają go i odsyłają do domu, zapewniając, że skontaktują się z nim natychmiast, gdy tylko pojawią się jakiekolwiek informacje. Nie tracą ani chwili i od razu przystępują do działania. Pierwszym krokiem jest ustalenie, gdzie i kiedy ostatni raz zalogował się telefon Riny. To kluczowy element dochodzenia, który może dać odpowiedź na pytanie, czy mają do czynienia z przestępstwem, czy też kobieta dobrowolnie postanowiła zniknąć. Wyniki analizy są niepokojące. Telefon Riny ostatni raz był aktywny o 2:40 nad ranem w pobliżu rzeki w dzielnicy Suzaki, około 2 kilometrów od jej domu. Potem jakikolwiek sygnał zanika. Mijają kolejne dni, a po Rinie wciąż nie ma śladu. Jej partner i przyjaciele rozpaczliwie próbują zwrócić uwagę opinii publicznej na jej zaginięcie. Publikują apele w mediach społecznościowych, prosząc o wszelkie informacje, które mogłyby pomóc w jej odnalezieniu. Policja również nie zwleka. Zdjęcie Riny pojawia się w telewizji, a komunikaty o jej zaginięciu rozprzestrzeniają się po całym kraju. W krótkim czasie jej twarz staje się rozpoznawalna w niemal każdym zakątku Japonii. Funkcjonariusze koncentrują swoje wysiłki na miejscu, gdzie po raz ostatni zarejestrowano aktywność telefonu kobiety. Przeszukują tereny nad rzeką oraz trasę prowadzącą od tego miejsca do jej domu. Niestety, mimo ich intensywnych działań, nie natrafiają na żaden ślad, który mógłby wyjaśnić, co stało się z młodą kobietą. Tymczasem jej rodzina i przyjaciele nie tracą nadziei. Modlą się o jej bezpieczny powrót do domu. Śledczy postanawiają dokładnie przeanalizować nagrania z monitoringu znajdującego się na budynkach, sklepach i restauracjach wzdłuż ulicy biegnącej nad rzeką. Jednak sprawa szybko okazuje się bardziej skomplikowana niż zakładali. Na żadnym z nagrań nie widać dziewczyny. Nie mając innego punktu zaczepienia, funkcjonariusze skupiają się na samochodach, zarówno tych przejeżdżających, jak i zaparkowanych wzdłuż ulicy. Każde auto mogło mieć związek ze sprawą, dlatego postanawiają sprawdzić wszystkie, które pojawiły się na nagraniach. To jednak żmudna i czasochłonna praca, ale śledczy wiedzą, że nie mogą sobie pozwolić na przeoczenie żadnego tropu. Mijają dni, a potem tygodnie. Funkcjonariusze analizują tablice rejestracyjne aż 260 pojazdów, ustalając ich właścicieli.
Japońska policja ma dostęp do baz danych, które pozwalają na sprawdzenie właściciela pojazdu na podstawie numeru rejestracyjnego. Może również zweryfikować podstawowe informacje o tej osobie, takie jak adres zameldowania, historia rejestracji pojazdów czy ewentualne wykroczenia drogowe. Jeśli chodzi o głębszą analizę przeszłości właściciela, to dostęp do takich informacji wymaga zazwyczaj dodatkowego uzasadnienia i zgody odpowiednich instytucji. Jednak w przypadku poważnych śledztw, takich jak zaginięcia czy przestępstwa, policja może przeprowadzić dokładniejsze sprawdzenie danej osoby. Sprawdzają więc przeszłość właścicieli pojazdów, które pojawiły się na nagraniach z kamer i ewentualne powiązania z Riną. Każdy szczegół, każde alibi ma znaczenie. Czy wśród nich jest ktoś, kto wie więcej niż chce przyznać? Czy któreś z aut skrywa tajemnicę, która może rzucić światło na zaginięcie dziewczyny? Niestety nie natrafiają na nic. Mijają prawie 3 tygodnie, odkąd rozpoczęli poszukiwania i nic. Nadchodzi 15 maja, kiedy śledczy natrafiają na kluczowy dowód w sprawie. Na nagranie, które na pierwszy rzut oka mogłoby wydawać się niepozorne. Kamera w późnych godzinach wieczornych uchwyciła czerwonego suwa zaparkowanego na poboczu. Jednak to nie sam pojazd zwraca uwagę detektywów, a jego właściciel i jego zachowanie. Mężczyzna, stojąc przy otwartym samochodzie, wykonuje dziwne ruchy. Wygląda, jakby coś rozsypywał wewnątrz pojazdu. Substancja przypomina sól, ale czy na pewno nią jest? A jeśli nie, może próbuje coś zamaskować, coś zatuszować? Czy to możliwe, że stara się usunąć ślady, które mogłyby zdradzić prawdę, czy próbuje pozbyć się krwi? Śledczy nie pozostawiają tego przypadku bez analizy. Wprowadzają numer rejestracyjny auta do systemu. Po chwili na ekranie pojawia się imię i nazwisko właściciela. Kenneth Franklin Shinzato, wcześniej znany jako Gatson. To 32-letni były żołnierz Korpusu Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych. Służbę zakończył w 2014 roku, ale zamiast wrócić do USA, postanowił zostać w Japonii. Tutaj poślubił Japonkę, przyjął jej nazwisko i założył rodzinę. Wraz z żoną i dzieckiem mieszka w Yonaharze, niewielkiej miejscowości oddalonej o zaledwie 30 minut drogi od miasta Uruma. Obecnie pracuje jako cywilny pracownik kontraktowy w bazie lotniczej Kadena, położonej około 16 km od Urumy. Kadena to największa baza sił powietrznych Stanów Zjednoczonych na Dalekim Wschodzie. Kluczowy punkt amerykańskiej obecności militarnej w regionie.
Japońska policja wzywa Shinzato na przesłuchanie, które ma odbyć się 18 maja. Oficjalnie jest wzywany w charakterze świadka, jednak jego status prawny komplikuje całą sytuację. Jako były żołnierz amerykańskiej piechoty morskiej i obecny pracownik cywilny zatrudniony w amerykańskiej bazie wojskowej, podlega on specjalnym regulacjom prawnym. Zgodnie z postanowieniami umowy SOFA regulującej obecność amerykańskich sił zbrojnych w Japonii, osoby takie jak Shinzato znajdują się pod jurysdykcją Stanów Zjednoczonych. Artykuł 17 Traktatu o wzajemnej współpracy i bezpieczeństwie z 1960 roku stanowi, że jeśli osoba objęta amerykańską jurysdykcją znajduje się w rękach USA, japońskie organy ścigania nie mogą jej zwyczajnie aresztować. Dopóki Japonia formalnie nie wniesie oskarżenia, Shinzato pozostaje pod kontrolą amerykańskich władz. To oznacza, że jego sytuacja jest inna niż w przypadku zwykłego obywatela Japonii. Policja postanawia go przesłuchać, ale bez oficjalnych zarzutów nie może przejąć nad nim pełnej kontroli. To z kolei budzi pytania o skuteczność ścigania ewentualnych przestępstw popełnionych przez osoby objęte ochroną traktatu. 17 maja do policji w Okinawie dociera niepokojąca informacja. Kenneth Franklin Shinzato, główny podejrzany w sprawie zaginięcia Riny Shimabukuro, próbował popełnić samobójstwo, połykając dużą ilość tabletek nasennych. Na szczęście, dzięki szybkiej reakcji służb udało się uratować jego życie, a mężczyzna został przewieziony do szpitala. Choć jego stan zdrowia nie budzi już większych obaw, dla śledczych sprawa staje się jasna. Shinzato jest odpowiedzialny za zniknięcie Riny. W związku z tym 18 maja policja otrzymuje zgodę na aresztowanie mężczyzny, a wkrótce potem przedstawia mu zarzut dotyczący zaginięcia oraz możliwej śmierci 20-letniej kobiety. Tego samego dnia Shinzato zostaje formalnie aresztowany i przewieziony na przesłuchanie. Mężczyzna, którego stan psychiczny wydaje się być wyraźnie niestabilny, niemal natychmiast przyznaje się do zabójstwa Riny. Jego wyjaśnienia są zaskakująco spójne, a jego zeznania rzucają nowe światło na całą sprawę. Kenneth Shinzato zeznaje, że przez 2 godziny jeździł po okolicy, szukając swojej ofiary. Marzenie o porwaniu i zgwałceniu kobiety towarzyszyło mu już od czasów liceum, a tego dnia, 28 kwietnia, postanowił w końcu je zrealizować.
Było już bardzo późno, gdy zatrzymał się nad rzeką i czekał, wypatrując potencjalnej ofiary. W pewnym momencie zauważył idącą w pobliżu kobietę. W jego głowie zabrzmiały głosy, które mówiły mu, że to właśnie ona ma stać się jego ofiarą. To dzięki niej miał spełnić swoje mroczne pragnienia. Wydawała się idealna. Zdecydował się działać. Podszedł do niej od tyłu, uderzył ją w głowę prętem, a potem zadał jej cios nożem w szyję, by pozbawić ją zdolności oporu. Następnie próbował zmusić ją do wejścia do swojego czerwonego suwa, lecz kobieta nie poddawała się bez walki. W pewnym momencie zauważył, że zbliża się jakiś samochód. Dostrzegł światła nadjeżdżającego pojazdu z ulicy. To zdecydowało o jego dalszym działaniu. W przypływie paniki, by nie zostać złapanym czy zauważonym, udusił Rinę. Kobieta więc umarła, nim zdążył zrealizować swoje najgorsze plany. Mężczyzna jednak nie zakończył swojego okrutnego czynu na tym etapie. Poszedł do swojego auta, zabrał walizkę, a następnie wrócił nad rzekę, gdzie zostawił jej ciało w ciemnościach. Następnie włożył jej ciało do walizki i, aby upewnić się, że kobieta naprawdę nie żyje, kilkakrotnie dźgnął ją nożem, zanim zapiął walizkę. Dopiero wtedy poczuł, że może spokojnie kontynuować swoje działania. Jej klucze, słuchawki i telefon wyrzucił do rzeki. Przedtem wyświetlił jednak wiadomość od chłopaka Riny. Następnie zapakował walizkę do auta. Ubrudził je jednak krwią. Przez pewien czas zastanawiał się, co zrobić. Potem podjechał pod sklep, gdzie zaparkował na poboczu. Kupił w nim sól i próbował zetrzeć nią ślady krwi, jednak nieudolnie. Następnie pojechał na północ do oddalonej wioski Onna, gdzie porzucił jej ciało w lesie, z dala od wszelkich śladów i świadków. Mówi, że nie miał zamiaru jej zabijać. Zamierzał tylko uderzyć ją prętem i doprowadzić do utraty przytomności, a następnie wsadzić ją do walizki, zawieźć do hotelu i tam zgwałcić. Opowiada, że był pewny, że następnego dnia zostanie aresztowany, ale nic się nie działo. Policja nie przyjechała ani następnego dnia, ani później. W tym czasie normalnie chodził do pracy, a po niej wracał do żony i dziecka. Narzędzia użyte w zbrodni wyrzucił w Camp Hansen, czyli bazie Korpusu Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych położonej w Nago, gdzie również pracował, a do której japońska policja nie ma wstępu.
Po złożeniu zeznań przez Kennetha Franklina Shinzato, mężczyzna zostaje aresztowany i oskarżony o brutalne morderstwo Riny Shimabukuro. Następnego dnia, 19 maja, policja dokonuje makabrycznego odkrycia. Ciało Riny zostaje odnalezione na poboczu drogi prefekturalnej w wiosce Onna, zaledwie 16 km w linii prostej od jej domu. Miejsce, w którym znaleziono ciało, jest odosobnione, bok drogi jest zalesiony, brak tam latarni ulicznych, a okoliczny teren sprawia, że tragedia mogła długo pozostać niezauważona. Niestety z ciała nie pozostało nic poza szkieletem, a tożsamość Riny zostaje potwierdzona jedynie za pomocą analizy dentystycznej. To tragiczne zdarzenie wywołuje ogromne poruszenie wśród mieszkańców Okinawy, którzy nie mogą uwierzyć w to, co się stało. Pogrzeb kobiety odbywa się 21 maja. Rodzina, przyjaciele oraz setki mieszkańców Okinawy przybywają, by oddać jej ostatnią cześć. Ta smutna ceremonia staje się momentem, w którym lokalna społeczność łączy się w bólu i solidarności, wspierając rodzinę ofiary. 3 dni potem, 24 maja, zespół nurków przeszukuje rzekę, do której Kenneth wyrzucił rzeczy kobiety i w której znajdują jej klucze i słuchawki. Sprawa morderstwa Riny Shimabukuro wywołuje powszechne oburzenie na Okinawie w kontekście długotrwałych kontrowersji związanych z obecnością amerykańskich baz wojskowych na wyspie. Mieszkańcy zaczynają głośno apelować o ich całkowite usunięcie. Nie jest to bowiem pierwszy incydent z udziałem żołnierzów Stanów Zjednoczonych na wyspie. 4 września 1995 roku trzech żołnierzy amerykańskich wynajęło furgonetkę i porwało 12-letnią dziewczynkę. Wciągnęli ją do auta, pobili ją, zakleili jej oczy i usta taśmą klejącą oraz związali ręce. Następnie ją zgwałcili. Po zakończeniu tego brutalnego aktu wyrzucili dziewczynkę z samochodu. Po ich odjeździe dziewczynka szła, aż znalazła dom, gdzie zadzwoniła do matki i opowiedziała jej, co się stało. Jej matka złożyła skargę na policję, która szybko zidentyfikowała mężczyzn na podstawie opisu ofiary, w tym dokładnego numeru tablicy rejestracyjnej wynajętej furgonetki. Trzej mężczyźni odbyli karę w japońskich więzieniach, z których zostali zwolnieni po 8 latach w 2003 roku i otrzymali zwolnienie z wojska z przyczyn niehonorowych.
To brutalne przestępstwo 20 lat wcześniej i to teraz, również z udziałem amerykańskiego żołnierza, staje się symbolem rosnącego niezadowolenia i żądań społeczności Okinawy, która domaga się sprawiedliwości oraz zapewnienia bezpieczeństwa. Proces Kennetha Franklina Shinzato zaczyna się 16 listopada 2017 roku w Sądzie Okręgowym pierwszej instancji w Naha, półtora roku po morderstwie. Oskarżony i prawnik twierdzą, że nie było morderczego zamiaru, mówiąc, że Kenneth zamierzał ją ogłuszyć, włożyć do bagażnika i zabrać do hotelu, aby ją wykorzystać seksualnie. Po tym wyzwaniu pozwany korzysta ze swojego prawa do milczenia. Prokuratura domaga się dożywotniego pozbawienia wolności dla oskarżonego, a rodzina kary śmierci. 33-letni już Shinzato przez cały proces milczy. Nie wyraża skruchy, ani nie przeprasza. Mieszkańcy Okinawy zgromadzeni w sądzie reagują gniewnie. Dla nich jego postawa jest kolejnym ciosem. Proces trwa półtora miesiąca, aż w końcu 1 grudnia 2017 roku zapada wyrok. Winny. Kenneth Franklin Shinzato zostaje skazany na dożywotnie pozbawienie wolności. Ten wyrok w sprawie wstrząsa wszystkimi obecnymi. Rodzice Riny są rozczarowani. Gdy Shinzato zostaje wyprowadzony z sali, matka kobiety nie wytrzymuje. Jej cichy płacz przeradza się w żałobne zawodzenie, które rozbrzmiewa w całej sali sądowej. Kobiety towarzyszące rodzinie pomagają jej wstać i opuszczają z nią pomieszczenie. Wyrok zapada, ale dla tej rodziny nie ma sprawiedliwości. Ich ból nie kończy się dziś. On będzie trwał tak długo, jak długo będą żyć. Wyrok dożywotniego pozbawienia wolności Kennetha Shinzato zostaje potwierdzony 20 września 2018 roku przez Sąd Najwyższy Fukuoka w Naha. W odpowiedzi na to zdarzenie rząd Stanów Zjednoczonych zgadza się na ograniczenie ochrony prawnej i przywilejów dla personelu wojskowego w Japonii, wynikających z umowy o statusie sił zbrojnych SOFA obowiązującej od 1960 roku. I tak kończy się historia Riny Shimabukuro. Ta sprawa wstrząsnęła społecznością i wywołała ogólnokrajową dyskusję na temat bezpieczeństwa, odpowiedzialności i konsekwencji obecności zagranicznych sił wojskowych w Japonii. Jej tragiczny finał nie tylko pozostawił niezatarte piętno na bliskich ofiary, ale również stał się symbolem głębszych problemów społecznych.
Choć sprawiedliwość została wymierzona, żadne wyroki nie przywrócą utraconego życia. To przypomnienie, jak kruche może być ludzkie bezpieczeństwo i jak ważne jest, by nie zapominać o tych, którzy stali się ofiarami przemocy. Jeśli doceniacie moją pracę i chcielibyście wesprzeć dalszy rozwój kanału, możecie to zrobić, polubiając ten film lub subskrybując mój kanał. Możecie także skorzystać z przycisku Wesprzyj pod filmem. Każde wsparcie pozwala mi tworzyć kolejne, jeszcze bardziej dopracowane materiały i docierać do większej liczby słuchaczy. Bardzo dziękuję, że jesteście tutaj ze mną.